Podczas tej rozmowy usłyszałam coś, co mną wstrząsnęło, bo ogrodziło w moją etykę pracy i w mój sposób myślenia. Czyli nie mam ochoty inwestować w ludzi, bo ludzie wcale nie są ważni. To jest najmniej ważny element w mojej firmie. Ważne są operacje i trzeba będzie zrobić wszystko, by zastąpić ludzi procesem, zorganizować automatyzację w ClickUpie lub innym urządzeniu i wykluczyć czynnik ludzki. Czytaj, docelowo tych ludzi pozwalniać. Widziałam już dziesiątki projektów, gdzie próbowano zautomatyzować wszystko i wyeliminować nieprzewidywalny czynnik ludzki. Ja do tej pory jeszcze nie widziałam inwestycji, na której by się to w 100% udało. Bo te projekty, w których tak naprawdę wykluczano tą możliwość zmiany, ale też tą możliwość dynamizacji dzięki temu, że włączy się ten czynnik ludzki i go wykorzysta, to takie projekty najczęściej kończyły się porażką. Każdy grunt, każda działka skrywa niespodzianki. Każdy inwestor potrafi zmienić zdanie w trakcie procesu, a i gmina potrafi sporo namotać i projektanci też potrafią wprowadzić w proces wiele niepewności.